O Jezus. O Maria.
Dzień dobry.
Co ty robisz?
Mówiłem, że
Ale mnie boli wszystko. Jezu, złamałem sobie chyba nogę. Mogę chodzić w ogóle.
chodź.
Spróbuję sobie przeczołgać trochę z tych gruzów.
Wezmę cię, dobra, chodź, idziemy, idziemy cię.
Och. Och.
Dobra.
Jakąś apteczkę widzę. Och. Dobra.
Weźcie sobie
Jakiś pistolet, a dobra.
pistolet.
Uff.
Fabian?
Fabian, chodź.
Wszystko boli. Jezu.
Nie umiem pływać.
Chodź. Chodź.
Wyciągnij Fabiana. Wyciągnij, wyciągnij go. No. Jezus Maria, wszystko boli. Wstrząs mózgu dostałem.
Chcesz zabaweczki?
Masz Fabian zupę pomidorową. Znalazłem gdzieś w tych gruzach.
Kubusia.
Czy co się stało w ogóle?
Nie wiem, chyba zginęliśmy tutaj.
Tak, no to
Nie, nic się nie stało, ja przypadkowo strzeliłem. Ten automat działa? Nie, nie działa. Ja nie wiem, co się stało w ogóle.
Łazienka może
Nie poznaję tego miejsca.
byśmy poszli.
Wstrząs mózgu dostałem chyba. Ale was pamiętam.
Kim dla was jestem?
To dobrze.
A ty, Klapek, można mu opowiedzieć, kim ty w ogóle jesteś? Czy nie wiem, czy ty, Klapek, w ogóle jesteś?
Nie jestem klapkiem, tylko jego bratem.
To... Co?
Bratem Klapka?
No.
To było trzeba mi od razu mówić, ale dobra. A co się z nim stało w ogóle?
Porwali go bandyci, no ale to zastrzelili go. Chcieli ode mnie 200 milionów bambikowych pieniędzy, ale im nie dałem.
I zabili go?
Yo.
A dołączasz do naszego teamu bambików?
Muszę dołączyć, żeby go odzyskać.
Ale jak mamy go odzyskać, skoro już chyba martwy jest? Bo już go pewnie na stałe zastrzelili.
Jest tylko jedna rzecz. Jest tylko jedna mityczna apteczka. To jest tylko jedna na świecie.
A co
I mam
No to jakoś
jak jest jego karta?
To jest jedyna na świecie.
może się uda odzyskać. Chodźmy do nich.
Potrzebujemy tylko tą apteczkę. Ona jest najmityczniejszą apteczką na świecie.
Bandyci tu są? Oła, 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 oła.
No.
Bandyci tu są.
Znaczy nie odzyskamy waszego kolegę.
Bandyci tam są. Pomóżcie.
Co się tam dzieje?
Ała, ała, ała.
Leży ten stary.
Umierał.
Ale on mnie uranił.
Mam mało. Niestety.
Ale mam jeszcze wystarczająco siły, aby w ogóle biegać.
Niestety.
Dobicie tych...
On jest u mnie niewidzialny. On jest u mnie niewidzialny. Zajmuję.
<laughs> Miał kubusia! I zupę pomidorową.
To jest jedyna apteczka mityczna. Możemy tylko nią uleczyć waszego kolegę.
Ej, nie, nie pijcie,
Nią możemy...
To jest taki eliksir.
się.
To jest eliksir jedyny na świecie.
Ja zupę pomidorową wypiję.
Tylko ten człowiek ją miał.
Ale miałem...
Wyjdźmy z tej wody już, tylko zaplamy.
Ej, mam pytanie.
No. Znów bandyta widzę.
Ma ktoś ammo do minigana?
Ja mam.
Ja mam bardzo mało. Ale dam ci.
Ja mam tylko trzy.
Żebyś mógł się obronić. Tylko trzeba tego bandytę zabić.
I mam
Poświęcę się.
Do bombików się nie podskakuje. Taka prawda.
Nie wiem, choć się domyślam.
O kurde.
Tak naprawdę. To tam domek dla siebie zbudował.
Skolapsowany. Jest tu. Tylko z metalu buduje. Niszcz go, zniszcz go. Jest! Zabiję go! Mam apteczkę. A teraz się uleczę, bo jestem bardzo zraniony.
Ale ja mam mało
Chcę mieć...
Ja.
ammo do minigana.
Ej, patrzcie, może zatańczmy.
Ja się musiałem uleczyć.
Ej, macie, macie.
Może zatańczymy.
Ja ci mogę dać, masz, tylko bardzo mało mam.
O, dzięki.
Macie tylko... Tak, klapek.
Nie, nie, eliksir jest potrzebny.
Eliksir to jest
Mamy ostatni. Brakuje nam ostatniego eliksira.
do uzdrowienia klapka.
Brakuje nam ostatniego eliksir. Mamy dwa. Brakuje nam ostatniego eliksira. Nie będziemy go mieć, niestety klapek nie będzie miał.
A jakiego eliksira brakuje?
Tego samego, co mi dałeś.
I wtedy... Kurde.
Zobaczcie w ogóle, i jakie mam buty porządne. Zakupiłem.
No.
Ajka.
Od takiego.
Przynajmniej się tak szybko nie wychodzi.
Układu.
No, mam normalnie sportowe buty, kurde.
Nosi.
Co to za jakiś opuszczony budynek?
Ja.
Zbierzemy się stąd.
On stał na kiblu. On stał na kiblu.
Co tu wybuchło?
Co to wybucha?
Co tam wybucha?
I bandyci!
Idźcie stąd, co tu się dzieje?
Spokojnie.
Znów bandyta?
Zabiję. Nie, spokojnie, zabiłem.
Dobicie bandytę, dobra. Ej, tu jest ognisko, chodźcie. A nie, to ognisko jest zepsute.
Eliksir.
Nie, tam
Nie działa.
Nie ma eliksira.
ognisko. Nie teraz. Typy.
Nie ma eliksira.
Znów bandyta?
Następny.
Kurde, uważ, bo
Ej, mogę minigana?
Może błagam.
granatami rzucasz.
Ma eliksir? Ma eliksir?
Kto
Ludzie, ma eliksir
Nie, nie ma.
wziął ammo do minigana?
czy nie? No Jezu, nie.
Dobra, udało się jakoś zabrać siły.
Ej, kto wziął ammo do minigana?
Nie ja. Błagam, jeszcze
Nie, rozdzielajmy się. Co my robimy? Wikol!
Ja szukam na eliksir.
Słyszysz mnie tam? Nie rozdzielaj się. Chodź za nami. Bo zaraz ciebie zgubimy. O nie. Uciekaj z Tiltedu, bo tam słyszałem, jak chyba bandytów zrestartowali.
O kurde.
A gdzieś powiedział Fabian. Nie no, znów się zgubił, no.
Ja nie wiem.
Czekaj, muszę użyć swojego kompasu, bo zaraz mi się bateria w kompasie rozładuje.
Fabian jest tam. Ja wiem, gdzie Fabian.
Czekać.
Wiem, gdzie jest Fabian. Nie używaj kompasu, nie używaj.
A gdzie jest? Bo jak będę tak cały czas używał tego kompasu, to mi się rozładuje ten kompas.
Chodź za mną.
Co?
I będę musiał baterię wymieniać.
Mówiłem to Fabianowi. Fabian, nie. O tamtym boksie jest.
W tym takim garażu jakby, tym niebieskim.
Tak. Tak.
To czekaj. Krzycz do niego, żeby nie odszedł.
Fabian, wystup, albo cię zabijemy.
Co?
No, nie aż tak agresywnie. On się przestraszy jeszcze. Pomyśli, że bandytami jesteśmy.
Jesteśmy bandytami, Fabian, uciekaj.
Fabian! Fabian! Słyszysz nas?
Jesteśmy bandytami.
Co tu się stało? Czemu tu wybucha jakieś rzeczy? Co tu się dzieje?
Fabian. Jesteśmy bandytami, uciekaj.
Nie gub się, Fabian. Fabian! To ja. Pamiętasz mnie? Uratowałem ciebie.
Nie, nie jestem ślepy. Co to wybucha?
No właśnie, nie wiem. To są chyba jakieś materiały wybuchowe.
Bye, bye, bye.
I gdy chyba, to nie wiem, miny tu są jakieś czy co, kurde.
Bye, bye, Wiktor.
Bo ciągle coś wybucha w tym hangarze.
Powiedzieć ciemny humor?
Co?
Mogę wam powiedzieć ciemny humor?
No.
Czemu chłop jest najlepszym kucharzem?
To jest gejem. Aha.
Nie. Dwa jajka i parówka i brzuch dziewczyny zapomniany na 9 miesięcy.
<laughs>
Aha.
Mam w ogóle ogórkę, ktoś mi jak przyczepił mi chyba jakiś bandyta ogórka na plecy.
A może to jakiś radar albo chip?
I mam jeszcze jakiś w rękach jeszcze jakieś widły nabite na złotego rekina.
Możesz go zdjąć, a możesz wziąć ten plecak, czy...
A to chyba nie jest prawdziwy rekin, tylko jakiś ozdobny. Mi się wydaje.
A możesz jakby wziąć ten plecak, czy nie?
Miał się z niego nawet krew nie leje.
O, dawać tam, dawać tam.
Ale możesz wziąć ten... Zawsze możesz ten plecak wziąć?
Gdzie?
Ej.
Nie, nie mogę.
I Fabian.
Jak ten plecak... Czyli masz chipa, musimy jak najszybciej...
Przyklejony jest bardzo ten plecak. Muszę specjalnym narzędziem to tego odkuć, ale nie mam.
A dawcą chipa. Dawcą ma chipa, mogą bandyci nas namierzyć. To chyba ci bandyci to porwali
Mam nadzieję, że w tym... Ej, ja chyba wiem, czemu mam ten plecak, czemu mi założyli. A co jeśli w tym plecaku się znajduje jakiś nadajnik, który lokalizuje mnie, gdzie ja jestem?
No właśnie,
Mamy na...
Może to jest jakiś nadajnik i oni myślą, że jak gdy się obudzę, to wtedy mnie będą tego nadajnik lokalizował będzie.
to było może... Nie.
I że nie będę mógł tego zdjąć.
To albo możliwe, to są ci, co porwali klapka.
Ej, robimy żurek?
Bandyci, bandyci, bandyci!
Nieśmy go, nieśmy go. Dawaj.
Co ty tu robisz?
Nieśmy go, nieśmy go, nieśmy go.
Dobra, idziemy szybko na górę. Co się z nim stało? Czekaj, nie, czekaj, nie.
Halo, jesteś?
Nie, łóżko. Osoba, która miała, nie może być na łóżku nigdy. Będzie miała głośne wymioty. Osoba musi być na dworze, żeby oddychała świeżego powietrza. Leż go szybko. Odsuczaj go.
Dobra. Bandaż, bandaż. O, tutaj bandaż na głowę. Bandaż na głowę.
Ała. Gdzie ja jestem? Ej,
Tutaj.
Czekaj,
bandyci tu są. Zabijcie ich. Ja się uleczę. Jezu. Nie mogę. Wrażliwy na dźwięk jestem teraz. Zabić ich.
Ej, pomóżcie!
Zabijam. O Jezu, wszystko boli.
Umarli. Dobra, wiem.
Dobra, już się
O Jezu.
Dobra? Dobra.
Zabandażowaliście mi głowę?
Weź zobaczcie, wszystko niego gra.
Masz jeszcze to?
Weź zobaczcie, wszystko u niego gra.
Dobra.
Yo! Dał ciebie?
O Jezu.
Ej, wszystko w
Jeszcze weź tam, jeszcze weź to.
Jaki mam wstrząs mózgu.
porządku?
Ja upadłem na ziemię.
Widzieliśmy to.
Jak?
Aż mi trochę lepiej. Jeszcze zupę pomidorową wypiję. Znaczy zjeść, Jezu. Się tak mylę teraz. Jaki ja wstrząs mózgu dostałem.
Widzę, że masz downa, więc nie trzeba cię...
I Wikol,
Piona.
Że masz downa.
wiesz, ja się czułem jak w piekle, czaisz?
Ej, on ma downa, uważaj, bo on ma downa, bo...
Taki ból był okropny. Ja nie wiem skąd ten wstrząs mózgu, chyba zmęczenia i z tej trwałej walki.
Ej, a... Ja chyba wiem czemu. Są dwie rzeczy. Możesz mieć downa, albo drugie, że były zmęczony po tym umrzęciu. Czy umarliście, to ja mówię.
No bo ja w ogóle was uratowałem, bo jest to straszna sytuacja. Ja cały czas działałem.
Pamiętam o tym, nie musisz nam mówić. O nie, zabili Wikola.
Zlokalizowało Wikola mi, że tutaj umarł. Co tu są bandyci? O nie.
Tak.
Ja się kryję.
Zabiję bandytę.
Za to, że zabiłeś Wikola. Tak.
Czekaj, tutaj jest, tutaj. Dobra, już się biorę. Chodź tutaj.
Tylko.
Leczymy go.
Dobra, dzięki.
Nie, ja to.
Masz
Gdzie?
Bracia się...
zupy pomidorowe.
O, dobrze.
Ja wiem tylko to, że się wy... Tylko wiem tylko z jego historii znam to, że wiecie bardzo dobrze, że lubialiście, że teamowaliście.
Mam w kieszeni zapas dużo zup pomidorowych. Ej, w ogóle... Czekaj, muszę Fabiana...
W tej historii znam tylko tyle, że...
Używać kompasu, by go zlokalizować? Znów się zgubił.
Nie, ja wiem gdzie. Ty masz ile?
Zagłuszę bandytę.
Masz tylko 10% w kompasie, nie używaj go.
Ej, gdzie jest bandyta?
Jak jeszcze jest...
Strzelam go. Zastrzeliłem bandytę. Użyję. Dla dobra użyję. Czekaj. Odpalam kompas.
Ale nie, nie widzę go, nie włączaj.
Nie.
Widzę Fabiana.
Mam 10% w kompasie, zaraz mi się rozładuje, nie będę mógł go używać, a baterii nie mam żadnej.
Teraz masz 5. Apteczka! Chłopaki!
Tak.
Pomyliłem się z wami. Musimy mieć 3 apteczki. Są jedynie 4 apteczki na strefę.
Bandaże też trzeba.
Nie, nie, nie. Apteczki są nam potrzebne do odrodzenia naszego brata.
Czekaj.
Apteczki.
Gdzieś go tu słyszę chyba.
Co to za daszek?
Chłopaki, pomyliłem wam.
O, cześć!
Ej, pomyliłem się. Ej,
Hej!
Co?
chłopaki, pomyliłem się.
Co ja tu robię?
Pomyliłem się. Trzeba mieć trzy apteczki. Na świecie to tylko cztery. Potrzebujemy jeszcze dwie apteczki.
Fabian, błagam, nie gub się.
Nie gub się lepiej, oj, nie gub się.
Jak mam się nie gubić, jak to jest takie duże?
To jest pomyłka po prostu.
Trzymaj się po prostu przy nas, to tyle. Łatwo to jest.
Przy nas po prostu nigdzie nie uciekaj. Bo w grupie mamy większą siłę przeciwko bandytom.
Ej, mam pomysł, chłopaki.
No.
Weźcie.
Może zbudujemy Skybase'a?
Nie.
O, tylko to jest trochę ryzykowne, bo jak, no wiesz, co się stanie, to będzie po nas. Wszyscy złamiemy nogi tylko i lepiej bądźmy tak jak ja teraz. Ej, słyszę bandytę gdzieś tutaj. Ej, tu są bandyci. Bandyci tu są.
Uważaj!
Gdzie jest ten bandyta?
Ej, widzę bandytę na górce!
Nie! Aaaa! Zabiję bandytę. Zabity. Chodź tu, Wikol, chodź tutaj, Wikol.
Ej, mam chłopaki!
Legendarny.
Chodź tutaj, Wikol, Wikol, chodź tutaj.
Fabian, mamy tu na ciebie.
Ja mam bandytę z koroną!
Dobra, czekaj, bo on chyba złamał nogę czy coś. Trzeba go uleczyć osobiście. Przyjdź mi tu pomóc go uleczyć. Masz bandaże, lecz się.
Nie!
Jeszcze tu ognisko dam, żeby ci ciepło było. A ja będę dokładał...
Bandyta ucieka!
Fabian!
Dobra, chodźmy szybko, chodźmy, uciekaj.
Fabianie! Leci bandyta, bandyta leci!
Ej, słyszę bandytę.
Bandyta leci!
Ej, o, to jest bandyta.
Tu jest!
Zabity.
Właśnie ja strzelałem tego bandytę i on dostał z AWP.
To jest bandyta. Strzelam do niego. Zabity.
Moja korona.
My mamy niepotrzebnie pospieszyłam.
A dobra, to masz. Wszystko zrobię.
Dzięki.
Macie apteczki? Macie apteczki, chłopaki, macie apteczki?
Ja nie mam.
Mam tylko bandaże.
Trzy na świecie apteczki.
To trochę dałem, żeby temu Wikol się uleczył.
Apteczki. Apteczki nam są potrzebne, żeby odwiedzić naszego brata.
Ja mam ogólnie minigana, więc jak ktoś spróbuje do mnie podskoczyć, jakiś bandyta, to dostanie.
Ale legendarnego, ale legendarnego. Legendarnego.
Nie, ja mam fioletowego.
Chcesz legendarnego?
No. Bo jestem najlepszy z was.
Chodź.
Bo was uratowałem i ja to
Ja zabiję cię.
zapamiętam do końca życia.
Strefa.
Gdzie ten legendarny minigun?
To, że was uratowałem.
Tutaj. Tutaj, tutaj.
Tam jest to kurde, może mi jakoś wziąć go?
No za bardzo nie, bo mam dużo itemów potrzebnych.
No to spróbuję tam, bo jeszcze burza idzie.
O nie. Dasz radę, wierzę w ciebie. Czekam na ciebie.
Dobra, mam.
Jak coś mam dla ciebie bandaże od razu.
I teraz uciekam z powrotem, bo dostanę zaraz choroby burzowej, taka choroba, która zatruwa. Gdy się jest długo w burzy.
Ja słyszę bandytów. Słyszę bandytów.
Ja minigana w rękach, jak ktoś tu spróbuje podskoczyć do naszego teamu, to by pożałuje.
Wygramy tą grę. Obiecuję wam, że wygramy. Wygramy to naszego brata. Wygramy to.
No.
Naszego brata, żeby go odrodzić. Słyszałem o tym, że musimy jedną grę wygrać i mieć 3 apteczki. O, proszę się napić.
Ej,
Dobra.
Proszę się napić.
ej, dawco!
Kubuś?
Mam dla ciebie fotkę!
Ja chcę napić.
Dawco!
A?
Gdzie ty?
Ała! Ała! Au! Mój mózg!
O nie!
Daj mi.
Pij.
Spadłeśkownia!
Pij wodę!
Wstrząs mózgu znów dostałem.
Pij wodę!
Pisarnia przyjechała! Pisarnia przyjechała!
Wstrząs mózgu znów dostałem. Dobra, już mi lepiej. Wstrząs mózgu dostałem znów.
Pisarnia przyjechała! Ej! Pisarnia jest! Chodźcie!
Są już jakieś strzały.
Pisarni!
Kurde.
Właśnie idę tam do pisarni. Chodź mi
Dawcy!
O, tam są chyba bandyci.
pomóżcie, bracia, widzę ich!
Dostał!
O, mam koronę, koronę tam macie.
Gratulacje, Fabian.
Ej, chodź. Chodź, dawcy, dostanie
Są, są, są! Bracia są!
O, dzięki.
Dobra. Owiniemy.
Idę ci pomóc!
Bracia, pomocy!
Szybko idźmy tam do niego, szybko, bo zginie zaraz.
Ej, bierzcie koronę!
Szybko. Szybko. Tak, koronę, medal. Z tej samej gry. Bo możliwe, że to wygramy.
Bracia!
Raz na dobre pokonamy bandytów z tego świata.
Dobra, weź.
Zabijemy bandytę znów.
No, mam
Krzak!
Dla
Kubusieńki
W krzaka się
naszego
strzel.
ubiorę.
brata! Dla naszego brata wygramy, obiecuję wam!
W krzaka się ubrałem. Krzakiem już jestem. Będę mniej widoczny.
Dla naszego brata!
I jakiego?
Dla naszego
A, wiem kogo.
Klapka!
Klapka. No. Pokonamy tych bandytów z tego świata. Raz na dobre.
Pokonamy tych bandytów. Przestaną tu istnieć, a cała wyspa będzie nasza.
Ja mówię kla.
I zapanuje tu spokój na zawsze.
Ja powiem kla, wy mówicie pek. Kla?
Ale jeszcze się tego przekonamy.
Musimy to wygrać.
I jak użyjemy swojej mocy, to się uda.
Typy, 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 typy.
Ja mam moca padeczki.
Ej, tam, tam.
Bandyci są? Gdzie są?
Mam snajperkozę.
Tam są? Strzelam do niego z minigana. O kury! Dostałem od bandytów. W lesie będziemy mało
Ty też.
Trzy.
widoczni.
Typy też tam, typy też tam.
Mam snajperkozę.
To tam są? Właśnie widzę.
Ej, mam koło siebie.
Ojej.
I idę tu do ciebie, Klapek.
Ej, pomóżcie!
Już
Bracie, pomóż!
leczę Fabiana. Bo dostał od bandyty.
Lecę tam.
Masz,
Podjeżdżam,
Pomóż
dobra.
podjeżdżam.
się!
O kury, tu oni tu bandyci idą. O nie, o nie. Chodźcie tu szybko, chodźcie tu szybko.
Ej, weź to Majstana, bo ja kokosa piję.
Wszyscy do nas. Wszyscy do nas chodźcie.
Dobra, biegnę.
Tu bandyta jest.
Jest bandyta, jest bandyta!
Do ataku!
Ej, bandyta.
Zabiję bandytę.
Widzę.
Zabity.
Podbijam świat!
Nie?
Za naszego brata!
Dostałem.
Za naszego brata!
Szybko!
Pomocy. Uważajcie. Za plecami są jeszcze bandyci. O, tam są jeszcze.
Za naszego brata!
Dla naszego. Strzelam z minigana do niego.
Dawać wszyscy z minigana.
Zabiłem bandytę. Odbijamy ten świat. Uda nam się.
Ostatni został!
Raz na dobre. Ten świat należy do nas, nie do bandytów.
Ostatni! Ostatni kaszojad!
Ostatni kaszojad. O nazwie bandyta. Jak to nasze...
Ostatni mózgojad został!
Zaraz. Gdzie jesteś ty? Jeden.
Raz na dobre pokonamy bandytów z tej wyspy. No, lub że się gdzieś jeszcze ukrywają. I mają zapasy leczenia.
Jeszcze jest zbyt.
Ej, został sam.
Ale wątpię.
Słyszałem go.
Jeden bandyta został.
Szukamy!
Ostatni.
Szukamy!
Ej, rozdzielmy się, żeby go znaleźć.
Ej, macie jakieś leczenie?
Nie, lepiej nie.
Wszystkie drzewa rozwalcie.
Macie jakieś leczenie?
Wszystkie drzewa trzeba rozwalać.
Trzeba przeszukiwać domki. A tam go nie ma? Nie wiem. Strefa się zmniejsza, więc będzie większa szansa, by go znaleźć. Z tego co widzę, to on się ukrywa przed nami. No nie będzie tak łatwo. Strefa się coraz bardziej zmniejsza, więc będzie zmuszony do walki. Strzela do mnie! Mam go! Mam go! Czekaj, ja go zabiję. Mogę go zabić? Żeby raz na dobre go pokonać.
Tak.
Już! Udało się! Pokonaliśmy bandytów raz na dobre.
Ja nasza wioska.
Wygrana! Jestem bogaty.
Będzie panowała spokój, cisza.
Cała wyspa obroniona. Udało się.
A nasz brat został urodzony.
Udało się.
Nasz